Ło, dziesięć pięćdziesiąt.
Jedzie.
Karbowa nade mną lata.
Wiemy gdzie, wiem, wiemy gdzie, wiemy gdzie ma, mamy miejsce tam. Dobra,
Bobob nade mną lata.
Mam karbowowa na
O kurwa.
Ona dzwoni, lecz ja robię napad z klamką
I teraz ktoś napisał kolejny, Walter White, czy jest mechanik? Ja jadę na mechanika sobie spokojnie, robię sobie ledy, popatrz, nie miałem pieniędzy i nagle biznes
Mi do ucha, że to jest jej sen, że na wyspie
Po pierwsze, że
Playboy, Playboy na pewno nie jest czarny, ani ballasy.
Dwa kilometry. Ale jest takie inne, ja na innej wyspie byłem w organizacji i tam też mieliśmy organizację.
Podejrzewam, że to jest chata Diego Rajwala, wiecie? W sensie dziewczyny Diego Rajwala.
No nie,
No to mają.
Czasem, czasem ich tam dowoziłem.
Kilometr.
Co się stało?
On Podczas jazdy.
Co jest?
No nie wiem, chłop sobie wysiadł podczas jazdy, więc no trochę.
Weźcie strzelcie parę razy, bo ja was nie widzę na G P S-ie.
Swojego sejfu.
Ale to lata! Mamo! Lata mi samochód!
Tak.
Co on rozpierdala?
O kurwa.